Z racji tego, że zadobywamy tu kilka wartościowych gołębi. I to jest number 452 gołębia. Numer 452 są to gołębie, które zamówiłem wcześniej, a dzisiaj je odbieram. This Rudy, this pigeon, very good pedigree, ja? Tutaj mamy z linii właśnie gołębia Pitbulla. Tu mamy Pitbull, Kittel i tutaj Stefan Lambert, ja?
No.
Także tutaj mamy z jego właśnie najlepszych gołębi. I tu mamy znów Pitbull. Także tutaj mamy linię Pitbulla. Rudy wybrał super tego dobrego gołębia, nie? Good muskulatur. Można zobaczyć linia Pitbull, cock, hen?
Hen.
Hen, tak? Tutaj Rudy mówi, że mój samica. Linia Pitbulla. To jest numer gołębia 0452. W tym momencie Rudy już nie lotuje 2-3 lata z racji tego, że no tutaj z płucami miał problem, <laughs> ale on tu wygrywał loty, gdzie szło 17 tysięcy gołębi. Na 10 wtedy pierwszych miał 7. Gołębie też tutaj lotował, Verkamen lotuje z nim. No to jak on miał w pierwszej siódemce 7 gołębi w pierwszej dziesiątce, to dopiero Verkamen bił od 17 per hen, ja? Super. This pigeon. Numer gołębia 0451. 045 na tą chwilę nie ma. Dopiero na przyszły rok, tak żeby ktoś sobie chciał zamówić, to śmiało można dzwonić. I tu jest gołąbek Line this pigeon. Rudy.
Kittel line, ja.
A tu jest Kittel line i Pitbull line.
Kittel line. En Pitbull.
Tak, tutaj gołąbki są krzyżówka gołębi z najlepszych gołębi Pitbulla. Tutaj mamy rodowód. A tutaj mamy z jego najlepszych kitli, ponieważ on jak na loty dawał gołębie, to je krzyżował właśnie Pitbull Kittel line, ja? Kreuzung, ja? Is number one. Fly, money, money, ja?
Yeah, no, no, money, money.
Money, money is fly pigeon, ja?
Ja.
Oni tutaj właśnie robią na tych krótkich lotach zakłady. On tutaj potrafił wygrać w ciągu jednego tygodnia po kilka tysięcy euro, bo ja widziałem, oni mieli poznaczane na listach. Myślę, aby takie w Polsce były zawody, to było też dobrze, bo każdy by szukał najlepszych gołębi, żeby wygrywać. Także tutaj mamy kolejnego gołąbka, linia Pitbull and Kittel.
Tutaj jest rodowód tego gołębia. Przepiękny gołąb. Bardzo ładny ptak, pięknie zbudowany. O, super hen, ja hen. To jest gołąb 0465. No. Tutaj mamy 0465. I to jest samiczka, linia znów Kittel. Linia tutaj gołębi Euro Junior to są z gołębi akurat ARP dołączone gołębie Leo Heremans. I tutaj mamy linia Pitbulla. Son Pitbull z tego roku, Doktor Pitbull. I to jakby taki można powiedzieć inbred na Pitbulla ze strony matki, a z drugiej strony mamy gołębie z gołębi właśnie Leo Heremansa i Ajerkampa, ale gołąbek też bardzo ładny. Pokazuję. No zobaczcie. Super gołąb. Hen, kok.
Kok.
Kok. To będzie samczyk. Także jak ktoś szuka do swojej hodowli bardzo dobrej gołębi linia Pitbulla, to myślę, że warto. I tu jest gołąb 6428. Hen, ja?
O.
Piękna samiczka. Też pięknie zbudowana, poukładana. 6428. I tutaj mamy rodowód tego gołębia. Gołąbek pochodzi po Pitbullu. Tutaj mamy linię Pitbull and Sagan. Razy gołąbki. Z dołu mamy gołębie też Leo Heremans. I gołąbki tutaj właśnie linia Leo Heremansa z Olimpiady 04 De Favorit. I z góry mamy całą linię Pitbulla. Także tutaj mamy Leo Heremansa na Pitbulla. On tak też krzyżował wtedy swoje gołębie do lotu. Leo Heremans na Pitbulla. On zostawił kilka par najlepszych gołębi, które mu się sprawdzają u niego. Super. Super samiczka, szklane oko. Widać, jak gołąbki poukładane, zadbane.
Mam takiego fajnego samczyka, to będzie dofer.
Ja.
Piękny samiec. On jest z gapciami, bo takie gołębie też tam u niego widziałem, dlatego kupiłem sobie. I to jest numer gołębia 6500. Piękny pitbull, szpak, samczyk. Można z tymi samiczkami łączyć. Super pigeon. 65 00. I tu mamy samczyka 6500. Linia gołębi Pitbull. Ze strony matki Pitbull Lady, także cała linia inbred Pitbull. A z góry mamy gołąbki z gołębi Kleine Pitbulle, też Pitbull i Leo Heremans. On właśnie kupił tą samicę wtedy 17 roku, która super latała, nawet ją widziałem, to jest ta samica od Leo Hermansa, a to jest cała linia Pitbulla, także it's good pigeon, yeah? Very nice.
Soft.
No zobaczyć, no przepiękny samczyk. Bardzo ładny gołąb, pięknie złożony. Super pitbull. I super pitbull. Super pitbull.
Beste.
No, the best. Uszcz. Super. To jest kurcza, super gołąb. 6523. Gąba z ręki ucieka. Dojwin?
Ja, hen.
Hen. Piękna hen, ja? Super hen.
Very soft.
Ja? Top. Top quality, ja?
Soft, ja.
No, 6500. Tu mamy super samicę. Naprawdę myślę, że bardzo warta, bardzo wartościowy gołąb. 523. I tu mamy tą samiczkę. I gołąbek pochodzi z po synie Pitbulla. To jest wnuczka Pitbulla. I z gołębi tutaj gołębie Rudy Van Reeth. Tu mamy Kitla. Tu mamy Hen Special. Z gołębi, które mu tutaj też czoło latały. Linia właśnie też. Tu mamy na górze samego Pitbulla i z dołu od strony matki mamy Kittel razy Pitbull. Także gołąbek no też bardzo super.
Co można powiedzieć, tylko chciałbym tutaj pogratulować Mariuszowi Dobrzańskiemu, bo on na tych gołębiach zdobył Mistrzostwo Polski w kategorii A na właśnie Rudy Van Reeth gołębiach Pitbullach i Mistrzostwo Gołębi Młodych. Samica w kategorii A, szpaczka Pitbull, miała u niego wtedy dwa koeficjent z przecinkami, zgubił te gołębie właśnie rok temu, czy to było 2 lata temu, na takim locie katastrofalnym i postanowił wszystkie gołębie zlikwidować, bo mówi, że psychicznie się nie będzie z tym męczył. A chciałem to wtedy od niego kupić te gołębie, dawałem mu te 5 gołębi duże pieniądze, bo po prostu wiedziałem, że to są wartościowe gołębie te, które tak latały. Super samica. Na tych gołębiach Mariusz Dobrzański, Siedlec, wylatał mistrza Polski na gołębie właśnie kategorii A i na gołębie młode. Te gołąbki się też super sprawdzają w Polsce. Grzankowski Jarosław, którego pozdrawiam, miał pierwszego gołębia na wspólnym gołębniku Krakus w 22 roku. Też właśnie z tej hodowli brał od Rudy Van Reeda gołębie, bo ja wtedy też brałem w 21 roku i te gołąbki oglądałem. No i w 21 roku kolega Paweł Baranowski, jak się nie mylę, to był 21 albo 20 rok, po pitbullach miał pierwszego gołębia Super Cupa na Krakusie, także te gołębie coś znaczą tutaj w hodowli. I tutaj mamy gołębia o numerze 65 11. Dojwin Dofer.
Dover.
Dofer to będzie samczyk. Też piękny. Taki gołąbek będzie krępy, bo widać w tej pobudowie, że fantastyczny ptak. Budowa idealna. Nie można go w ręce utrzymać. Ale widzą koledzy, pięknie zbudowany. I numer gołębia to jest 65 11. Piękna pogoda nam tu dzisiaj sprzyja. Numer 65 11 pochodzi z gołębi Leo Hermans. Z jego najlepszych gołębi, bo to on się z Rudym Van Reedem koleguje. A ze strony matki mamy tutaj gołębie Pitbull i właśnie linia Pitbull. Także tu mamy linię Pitbull razy Leo Hermans. Tutaj mamy rodowód tego ptaka. Line Pitbull, a line Leo Hermans.
Ja.
Ja?
Ja, staat hierop, hè.
No, tutaj właśnie najlepsze gołębie włączył do hodowli. Is Leo Hermans friend for you, ja?
Ja.
Także tu mamy gołąbki Leo Hermansa razy Pitbulla. Rudy, please this Weibchen. This Weibchen. Weibchen, Weibchen Schöne Tauben. Schöne Weiße.
Schön. Ah, ja, ja.
Look, look. Please, ja?
Ja.
Tutaj poszedł po super samicę rozpłodową, którą ma w rozpłodzie, którą mi też chcę od niego kupić, bo tam ma kilka jeszcze gołębi. Samiczka jest 21 rok, ale bardzo dobra. Jest to linia Kitla razy Pitbull. Zaraz ją przyniesie. To jest jego samica z rozpłodu. Mówi, że ze względu na to, że już jest starsza, gołębi nie trzyma dużo, to może ją odstąpić, ale tutaj można zobaczyć piękny gołąb, Kitle razy Pitbulle, razy Leo Heremans. Super gołębie, super. Także widzą koledzy, że gołębie tutaj zabywamy. Rudy tu właśnie miał gołębnik, już sprzedał ten gołębnik jeden. Lotuje, tylko właśnie ma gołębie w rozpłodzie, fascynuje się jeszcze nimi, lotować nie może ze względu na stan zdrowia, że mówi tutaj płuca, wszystko już nie ten. Super. Można zobaczyć. Super samiczka rozpłodowa. Is breeding hen, ja? To jest jego samica rozpłodowa. Widzą koledzy, że tutaj no nie ma lipy. To jest super, super samiczka. Powiedział Artur, jak chcesz, to możesz ją sobie ode mnie zakupić. Is line Kittel, ja? Pitbull?
Kittel Pitbull.
A, to jest linia Kittel Pitbull. Super samica rozpłodowa. Ja już sobie ją zamówiłem, dzisiaj nie będę zabierał, no bo wiadomo, kosztuje. Nie wszystko na człowieka dzisiaj stać. To jest 42,30, Belg 21 rok, ale super, super samica do rozpłodu, to jest idealny gołąb. Także jak ktoś będzie sobie chciał u mnie zamówić tego gołębia, to myślę, że warto. Super. Super hen. Piękna samica. Ok. Także tutaj dziękuję. Rudy, danke wel. Very good pigeon. Rudy number one. Gołębie mają swoją klasę, mają swoją wartość. Gołębie, które wygrały Mistrzostwo Polski w kategorii A młode rocznego, znaczy w kategorii A na stare gołębie. Wygrałem Mistrzostwo Polski kategoria młode gołębie. Zaznaczyć trzeba, ma już 4 lata hodowli. Dobrzański 3 razy mistrz Polski na właśnie gołębiach pitbullach od Rudiego Van Reda. Później postanowił gołębie zlikwidować ze względu na to, że no po prostu powiedział, że to jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo wysiłku z tymi gołębiami. No i wtedy też loty, jak są źle zaplanowane, no to pogubił gołębie, zamiast je zatrzymać w domu, co mu już 2 razy mówiłem, nie dawaj na takie właśnie po maju, jak były loty, takie bomby, no to wiadomo było, że trzeba było patrzeć na pogodę. Także dobry lot, miłego.